Siemanko, z tej strony Paweł i zapraszam Was do oglądania do nowego filmu. To jest tak naprawdę pierwszy film po wstępie, który powstał. Mm, dzisiaj jestem sam, ale mam nadzieję, że jutro z kimś zagram, bo akurat teraz nikt nie grał. I tak, zapraszam Was do zostawienia łapy w górę, subika, dzwonka. Przypominam Wam, że są streamy od jutra startowane, ale każdy wie, nie jestem, no jakby to powiedzieć, nie jestem regularny i mam, i zostawcie tego dzwona, żeby być zawsze na bieżąco, gdy coś robię. Zapraszam Was też do linku w opisie, bo tam zapraszam Was, w linku w opisie jest no, link do mojego serwera Discord, gdzie będę wybierał osoby do nagrywek. Piszcie w komentarzach, y, jaką serię mogę robić. Piszcie swoje niki z gry i z Discorda. Zapraszam Was na mojego Discorda jeszcze raz. I możecie mi pisać, co mogę nagrywać w komentarzach, jakieś serie, a może będę, będę recenzjował wasze serwery. Dobra. Dzisiaj gramy na Skywarsach, Skywarsy Duo i Skywarsy, jak ktoś nie wie, mogę wytłumaczyć. Skywarsy polegają na tym, że respisz się na takiej wysepce, są, no nie wiem, są skrzyneczki, nie? I w nich co sześćdziesiąt sekund, czy tam po, co ile, po, zlut-, po zlutowaniu, odnawiają się one. I są takie planety sobie. Musisz się do nich dobudować. Void, czyli taki, taka strefa będzie się o-, przybliżała aż do środka. Wtedy ostatnia para przy życiu wygrywa całą grę. Można się tu nawzajem bić. Pokażę wam. Patrzcie, w skrzynkach jest lód i co? I za sto dwadzieścia sekund będzie kolejny lód. Czyli ta skrzynka jakby się odnowi, yy, i będzie znowu jakieś nowe rzeczy. Tylko pamiętajcie, żeby nie niszczyć tych skrzynek, bo one się nie odro-, bo one się nie odrodzą jakby, one się nie odrodzą po zniszczeniu. O. Dobra. I tutaj znalazłem sobie takie itemy. Jak widzicie, mam naprawdę dobrego seta. To może dać mi przewagę w biciu się z innymi. Ale przez moje lagi, nad którymi nie panuję, to no, to może mi się trochę zepsuć. Dobra.
Wracamy, bo jak widzicie, teraz przed chwilą sam, samo mi chodziło. Dlatego mam trochę problem z tymi lagami, ale zawsze mi się to wyluzowywuje i jest dobrze. Dobra. Jak widzicie, mamy takiego seta. Niby dobry, ale zawsze mógł być prot cztery, nie? To jest złoty prot cztery, to jest naprawdę. Ale tak. He, mamy hełm, ochrona trzy, kolczasty. To jest nawet dobrze. Napierśnik, ochrona cztery. To co najbardziej chciałem. Złote spodnie bez enchantu. I yy, skórzane buty ochrona dwa. Jak mówiłem, no i ten już jest diaksowy. Jak mówiłem, kto jest na, kto pierwszy dojdzie na środek. W środku jest oczywiście lepszy loot, w ogóle są lepsze itemy i wszystko. No, ja, mm, najlepiej jest pójść od razu na, na środek i po prostu, nie wiem, zebrać najważniejsze itemy, które są potrzebne do przetrwania. O, patrzcie, teraz go sobie zabiję. Oj, oj, oj. Myślałam, że go zabiję, ale niestety. O, dobra, zginął. I ogólnie, gdyby nie te lagi, bym grał lepiej, ale mówię, lagi i się grać nie da. Yy, co chciałbym jeszcze powiedzieć na temat gry? Że ostatnia para wygrywa. Na przykład tutaj nie ma czegoś takiego jak w Bedwarsach. Nie ma punktu, którego mamy bronić. No i spadłem. Przez moje lagi. Nie ma punktu, którego mamy bronić. Tylko dbamy o siebie. Jak na przykład tamten diaksowy yy, zginął, spadł po prostu, no to już do niego ratunku nie było i musiał, no po prostu zakończył swoją grę. To nie jest tak jak na Bedwarsach, że chronicie swojego e, łóżka i ostatnia drużyna wygrywa. To jest w ogóle co innego, są wysepki, tak jak w Bedwarsach. Ale jedna rzecz wyróżnia, nie odradzamy się. Nie odradzamy się po śmierci. Dlatego Skywarsy są takie dla niektórych naprawdę fajne. Dla mnie na przykład jest, są ogromnie fajne i zawsze w nie gram. Ale dla niektórych na przykład nie mogą, nie muszą być fajne. Bo na przykład nie lubią gier survivalowych. Niektórzy mogą grać sobie G M A i albo sobie po prostu budować. No ale ja wolę oczywiście grać sobie w e, Skywarsy i patrzcie, na przykład mam taką śnieżynkę. O, jak mam taką śnieżyn-, śnieżynkę, to mogę lu-, to mogę ludzi e, spychać. Jakby ona działa tak, jak knok. Czyli ona daje, ona działa tak jak Cave Stick na Bedwarsach, czyli doda, jest na daleko, jest rzucana, ale no właśnie, ale wyróżnia się jedno to, że daje odrzut taki, że gdy ktoś stoi na moście, po prostu może zrzucić w chwilę. Mm. Dobra, tutaj nie mam co, y, co do roboty i bardzo nie będę teraz, nie, w następnym odcinku nie będę ingero, ingero, nie będę, wiecie, patrzył na wyświetlenia i na łapki w górę i na komentarze, bo będę od razu nagrywał na zapas na jutro, bo jutro nie będę miał kiedy. I chciałbym, żebyście mieli już jutro odcinek, nie żebyście nie mieli tego odcinka, dlatego lepiej jest mieć odcinek, ale na zapas niż nie mieć, nie? Mm. Właśnie jutro jadę na urodziny i będę musiał zrobić na zapas. Dlatego nie będę patrzył na wyświetlenia, nie będę patrzył na lajki, na komentarze, bo po prostu nie będę miał jak. Mm. To jest chyba mój koniec, ale nie jestem pewny. Dobra. I zginął jeden. Dobra, ja dednąłem. Zginąłem. Sorry widzowie. Wiem, że nie mam formy i że jestem słaby. E, zróbmy tak. Kto, na, e, kto napisze hashtag śnieżynka, hashtag śnieżynka w komentarzu, przypnę mu serduszko. Co wy na to? Hmm?
I nie wiem, zaczynamy nową rundę. Dużo będzie tych rund. Hm. Jest nowa runda. Mamy jakąś kreckę. Kredkę. Sorry. Dobra, zbiorę sobie tutaj skrzynkę. I patrzcie, mam dwie części prot cztery. Czyli tak naprawdę najlepszą zbroję, bo jak widzieliście w ostatniej gierce, yy, był ktoś z diamentową zbroją enchantowaną. Ale, te, ale ta enchantowana zbroja w ogóle nie jest taka, że nie wiem, yy, że ma jakieś wybitne enchanty typu jak typu na przykład yy, ochrona pięć, niezniszczalność pięć, cztery. Tylko ona jest po prostu ochrona jeden zazwyczaj i taka ochrona cztery oddaje, nie? Możecie zrobić wszystko i was, no. No dobra, widzowie. Ja będę raczej, raczej kończył odcinek. Sorry, nie podpisałem się dzisiaj. No ale zrozumcie mnie, mam lagi. I mam nadzieję, że w następnym, nie w następnym, może no w następnym będziesz właśnie ty ze mną na odcinku. Może przygotuję coś, ale to musisz wyczekiwać. Dlatego na razie ja się z wami żegnam i pa pa.